Zawodnikiem, ratownikiem górskiego, ochotniczego pogotowia ratunkowego.
O, właśnie, właśnie, właśnie. Państwo zapomnijcie, że Kubka też są w siatce. Ach, Boryna!
Dobry wieczór, panie barmanie.
Dzień dobry Państwu. Znowu na tle książek jestem, bo dziś będzie o kulturze. Z tyłu mamy czytelnictwo, no ale też różne gałęzie kultury będą omawiane dzisiaj przeze mnie. Kultura, proszę Państwa, łączy. I o tym wiedział prezes TVP, pan Kurski, który z okazji zbliżającej się premiery filmu Zenek o Zenku Martyniuku porównał artystę Zenka Martyniuka do Lutosławskiego i Pendereckiego. Dlaczego twierdzę, że kultura łączy? Dlatego, że ci, którzy znali do tej pory Zenka Martyniuka, usłyszeli, że są jeszcze jacyś Pendereccy i Lutosławscy. Z kolei ci, którym nie obce były nazwiska Penderecki i Lutosławski, dowiedzieli się, że jest jakiś Zenek Martyniuk, czyli kultura łączy. I ponieważ film o Zenku Martyniuku ma tytuł Zenek, ja proponuję, żeby jednak tę tendencję utrzymać, że kultura łączy, i dodać taki podtytuł Zenek, czyli idź do teatru, lub Zenek, czyli muzeum, bo niestety galeria jest już zajęta. Kultura łączy, ale kultura ma taką cudowną właściwość, że potrafi przewidywać to, co się stanie kiedyś. Na przykład teraz jest taka przygotowywana ustawa mająca na celu dyscyplinować wreszcie tych sędziów, prawda? A już w filmie Sami Swoi był słynny pasus, kiedy wyszła matka Pawlaka, który właśnie jechał do sądu, wynosząc mu dwa granaty, dając mu, mówiąc: sądy sądami, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie. Już wtedy wiedziano, że niekoniecznie prawo to to samo co sprawiedliwość, no stąd potem to i w środku, prawda? Jeśli już jesteśmy przy sprawiedliwości, no to mam jeszcze informację o panu prezesie NIK-u. Nie chcę używać tego nazwiska, bo państwo to nazwisko słyszą co chwileczkę, więc nie chcę już powielać tego nazwiska, które państwo i tak doskonale znają. Otóż pan prezes NIK-u, bo mówiłem o sprawiedliwości, rozdziela swoim pracownikom nagrody, które zapewne, jak kiedyś mawiała pani premier Szydło, im się po prostu normalnie, sprawiedliwie należą. No więc rozdziela te nagrody, rozdzielił już w ciągu 3 miesięcy swojego urzędowania około 3,5 miliona złotych, co daje dziennie 80 parę tysięcy. Jeżeli ta tendencja się utrzyma przez cały okres kadencji pana prezesa, no może dokonać takiej sztuki pan prezes, że Że dopnie swego i naszemu rządowi, który niedawno był jeszcze jego ulubionym rządem, nie dopnie się budżet. No i ta sztuka spowoduje to, że naród pójdzie z torbami, które im się po prostu sprawiedliwie należą. I tu mi się znowu przypomina cytat z filmu, tym razem jest to serial Daleko od szosy, kiedy powiedział główny bohater, kiedy się widzi taką sztukę, to trudno zachować kulturę. No więc, ale żeby tak nie kończyć jakoś, no to ja na zakończenie powiem coś kulturalnego. Pamiętam, pewien dyrektor Domu Kultury, usiłując tak zdyscyplinować widownię, krzyknął: trochę kultury, kurde. No więc na koniec, trochę kultury, kurde. Dziękuję Państwu. To tyle na razie.